Na wszystkich domówkach najlepsza impreza jest w kuchni, umówmy się, więc myślę, że to jest najlepsze miejsce na domówce, być w kuchni.
A ty masz jakieś swoje popisowe danie?
Nie, w ogóle ja nie lubię takich, wiesz, popisowe danie. Myślę, że mam taką popisową kategorię. Otóż jestem naprawdę wybitna, jeśli chodzi o kreatywne czyszczenie lodówki. Czyli zrobienie czegoś z niczego. Myślę, że to wynika z tego, że jestem z domu, w którym się nie przelewało i tych po prostu rzeczy nie było. Też to były zupełnie inne czasy. I naprawdę od mamy i od babci nauczyłam się, jak to zrobić, kiedy nie ma nic, a przychodzą goście i z tego niczego, niczym zupa na gwoździu, można coś zrobić. Nie wyobrażam sobie czasu bez gotowania, bez bycia w kuchni. Kuchnia to jest najważniejsze miejsce w moim domu. Najwięcej gotujemy, jak jesteśmy w Hiszpanii albo jak jesteśmy na Warmii rzeczywiście, bo w Warszawie to jest takie na szybko, ale nie, no jakbym nie gotowała, to bym nie jadła. <laughs> Więc to też jest tak, lubię bardzo gotować, mój partner lubi gotować, robimy to razem i to jest fantastyczne.
A czy też udział w programie dał ci troszeczkę większą wiedzę a propos gotowania, więcej eksperymentujesz?
Myślę, że w MasterChefie bardziej jest tak, że te dzieciaki potrafią nam rzeczywiście pokazać rozwiązania, o których wcześniej nie myśleliśmy, albo byliśmy przekonani, że w ogóle to do siebie nie pasuje i no, a nagle się okazuje, że pasuje. Na pewno po MasterChefie mam tak, że wracam, tam jest dostęp do ta spiżarnia, dostęp do wszystkich możliwych produktów, więc człowiek wraca i ma takie plany kulinarne. O tak, to teraz zrobię to, zrobię tamto. Ale potem się <laughs> z rzeczywistością zderza, że nie ma na to czasu. Natomiast kocham tego MasterChefa i to jest fantastyczna praca, jurorowanie tam.
To jeżeli chodzi o gotowanie i jedzenie, czy jest coś, do czego ty masz słabość?
Mam i to są przegrzebki. Uwielbiam też navajos, czyli takie scyzoryki małże. A moje największy comfort food to są łazanki według przepisu mojej babci z kapustą. Je sobie robię zawsze, kiedy mam gorszy humor, to po prostu na naleśnikach łazanki z kapustą. Och, ubóstwiam.
Ale jesteśmy tutaj na evencie Amazona. Wiadomo, że Amazon to zakupy online. Czy ty często kupujesz online?
Oczywiście, chyba wyłącznie kupuję online. <laughs> Takie mam wrażenie, że najczęściej tak. Najczęściej kupuję online i nie mam czasu, ani nie mam jakiejś takiej przyjemności wchodzenia po sklepach.
A właśnie, jeżeli chodzi o to, co kupujesz online, czy wybierasz
Kupuję wszystko online. Jak potrzebuję, to kupuję i to jest bardzo przyjemna rzecz, chociaż oczywiście, że jeżeli coś uda mi się upolować jako okazję, no to jest fantastyczne uczucie, ale nie, raczej nie przykładam w ogóle, ja nie przykładam do zakupów jakiejś specjalnej wagi. To nie jest jakaś taka rzecz ważna w moim życiu.